Czy kiedykolwiek obudziłeś się w środku nocy i poczułeś tę pustkę? To uczucie bycia zupełnie samemu, nawet gdy wokół ciebie są ludzie? Samotność, której nikt nie widzi, która boli w piersi i szepcze, że zostałeś zapomniany? Wielu z nas, zwłaszcza tych po czterdziestym piątym roku życia, dobrze zna to uczucie. Ale oto prawda, którą znają nieliczni. Samotność nie musi być twoim ostatecznym przeznaczeniem. Jest odpowiedź. Jest pocieszyciel, który nigdy nie śpi, nigdy nie jest zbyt zajęty i nigdy o tobie nie zapomina. W tym filmie pokażę, jak przywołać Ducha Świętego, aby przemienił twoją samotność w boską obecność, niezachwiany spokój i odnowioną nadzieję. Jeśli czujesz, że życie o tobie zapomniało, zostań z nami do końca. Pozwólcie, że powiem wam prawdę, którą Biblia szeptała od wieków, ale której nie zawsze słyszymy wyraźnie. Wiecie, kiedy osiągamy ten wiek, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt lat, wiele się zmienia. Dzieci dorastają i opuszczają dom. Przyjaciele, których mieliśmy w młodości, odchodzą. Czasami tracimy współmałżonka, czasami nawet tracimy nadzieję. I o tej godzinie wczesnego poranka, gdy cisza w domu jest tak głęboka, że słyszysz tylko bicie własnego serca, właśnie wtedy trzeba powiedzieć najprostszą i najmocniejszą prawdę. Nigdy nie byłeś sam. Miliony Polaków są teraz w dokładnie takiej samej sytuacji. Mężczyzn i kobiet, którzy pracowali całe życie, którzy wychowali dzieci, którzy głęboko kochali, którzy zmagali się z trudnościami, jakich inni ludzie nawet sobie nie wyobrażają. A teraz, kiedy powinni cieszyć się zasłużonym spokojem, czują pustkę, która nie znika, bez względu na to, ile razy włączają telewizor i ile razy udają, że wszystko w porządku przed wnukami. Ale oto obietnica, którą Jezus zostawił, zapisana w Ewangelii Jana, rozdział czternasty, werset szesnasty. Powiedział coś, co powinno rozbrzmiewać w każdym zakątku twojego domu tej nocy. Jezus obiecał, że nie pozostawi swoich uczniów sierotami, że poprosi Ojca i da innego pocieszyciela, aby był z tobą na zawsze. Nie tymczasowo. Nie wtedy, gdy On o tobie pamięta. Na zawsze. Duch Święty nie jest abstrakcyjną ideą, o której czytasz w książce, a potem zapominasz. To żywa, pulsująca obecność, która może zamieszkać w twoim sercu i w twoim domu już teraz. Pomyśl o tym. Kiedy byłeś młody, być może twoja matka, Polka jak ty, robiła to, co robią matki. Zostawiała ci zapalone światło. Czekała na ciebie z ciepłym posiłkiem. Modliła się za ciebie, gdy spałeś. Była tam obecność, prawda? To nie było tylko jedzenie czy światło. To była ochrona. To była troska. To była miłość ucieleśniona w codziennych czynnościach. Jakby była obecna, nawet gdy jej nie było. Duch Święty robi to dla ciebie. Trwale. Nigdy się nie poddając. Nigdy się nie męcząc. Znasz ten psalm trzydziesty czwarty?
Psalmista pisze coś, co wyciska łzy z oczu, gdy naprawdę to zrozumiesz. Pan jest blisko złamanych na duchu i zbawia skruszonych na duchu. Blisko, niedaleko. Nie myśli o tobie tylko od czasu do czasu, ale blisko, blisko, jak prawdziwy przyjaciel, do którego możesz zadzwonić w nocy, gdy ból jest intensywny i nikt inny nie śpi. Wiem, jak to jest, wiesz. Znam mężczyzn i kobiety, którzy stworzyli wszystko sami, którzy stracili bliskich, którzy dziś patrzą w lustro i widzą tylko upływ czasu, którzy myślą, dokąd poszło moje życie? Gdzie były te dni, kiedy czułem, że mam cel? Gdzie było moje miejsce na świecie? A samotność, ta samotność, której nikt nie widzi, ale która wyniszcza duszę, zadomowiła się niczym stały gość. Ale oto najważniejsza rzecz, którą musisz teraz wiedzieć. Ta samotność nie jest twoją ostateczną prawdą. To tylko uczucie, a uczucia się zmieniają. Zmieniają się, gdy zapraszamy obecność Ducha Świętego do naszych domów, do naszych serc, do naszych dni. Pozwólcie, że powiem wam wprost. Paweł pisze w liście do Rzymian, rozdział ósmy, werset dwudziesty szósty, coś, co jest tak istotne w chwili, w której się teraz znajdujecie. Duch Święty przychodzi nam z pomocą w naszej słabości. Wstawia się za nami z westchnieniami, których nie da się opisać słowami. To znaczy, że kiedy nie potrafisz nawet odpowiednio się modlić, kiedy ból jest tak wielki, że słowa nie wychodzą z ciebie, Duch Święty odczytuje twoje milczenie, jakby to była potężna modlitwa. Rozumie każdą łzę, której nie potrafisz wytłumaczyć. Ile nocy spędziłeś bezsennie, myśląc o rzeczach, o których nie możesz nikomu powiedzieć. Ile bólu nosisz w sercu, którym nigdy nikomu do końca się nie podzieliłeś. Ile razy czułeś się niezrozumiany. Duch Święty rozumie wszystko. Każdy milimetr, każdy niuans, każdy ukryty powód, dla którego obudziłeś się dziś przestraszony. A teraz, zanim przejdziemy dalej, muszę cię o coś zapytać. Jeśli ten film porusza coś w twoim sercu, jeśli czujesz, że potrzebujesz tego przesłania, kliknij przycisk subskrypcji. Nie odkładaj tego na później. Subskrybuj nasz kanał, ponieważ będziemy nadal przekazywać przesłania, które trafiają prosto do twojej duszy, do tego pokolenia, które zasługuje na to, by być wysłuchanym, które zasługuje na to, by wiedzieć, że nie jest samo. Kliknij też przycisk Lubię to, ponieważ to pomoże nam dotrzeć do większej liczby osób, które czują dokładnie to samo, co ty. Bardzo dziękujemy. A teraz powiem ci coś, co może całkowicie zmienić twoje postrzeganie samotności. Jest różnica między byciem samemu, a byciem samotnym.
Bycie samemu to okoliczność. To wtedy, gdy jesteś w pokoju, w którym nikogo nie ma. Ale bycie samotnym to uczucie. To wtedy, gdy nawet w otoczeniu innych ludzi czujesz się opuszczony. Tak, i to jest ta samotność, która niszczy. Ale następuje odwrócenie mocy, gdy wzywasz Ducha Świętego. Kiedy wzywasz Go, kiedy otwierasz drzwi swojego serca i mówisz: potrzebuję Ciebie, uznaję, że nie mogę już dłużej działać sam, potrzebuję obecności, która mnie rozumie, która mnie chroni, która mnie prowadzi. W tym właśnie momencie samotność zaczyna tracić nad tobą władzę. Dlaczego? Ponieważ nie definiujesz już swojego życia przez okoliczności. Łączysz się z żywą obecnością Boga, która jest potężniejsza niż jakakolwiek samotność, jakikolwiek strach, jakakolwiek niepewność co do przyszłości. Pomyśl o swoim dotychczasowym życiu. Przeżyłeś wiele, prawda? Rzeczy, których myślałeś, że nie przetrwasz, ale przetrwałeś. I ta siła, której użyłeś, by przetrwać, to coś w tobie, co nie chciało się poddać? To Duch Święty działał w tobie, nawet jeśli tak tego nie nazywałeś. Teraz nadszedł czas, by Go nazwać, by świadomie Go przywołać, by wyraźnie zaprosić Go, by był twoim pocieszycielem, twoim opiekunem, twoim przewodnikiem. Biblia mówi o tym, jak stworzyć środowisko, w którym przebywa Duch Święty. To nie jest skomplikowane. To nie jest tylko dla wyjątkowych świętych czy osób, które miały idealne życie. To jest dla ciebie. To jest dla mnie. To jest dla każdego, kto ma otwarte serce i szczerze pragnie poznać Bożą obecność. Po pierwsze, kultywujemy świadomość. Świadomość, że nie jesteś sam, że Duch Święty pragnie być blisko ciebie tak samo, jak ty pragniesz prawdziwego towarzystwa. Ta świadomość zmienia wszystko. Zmienia sposób, w jaki jesz śniadanie w samotności. Zmienia sposób, w jaki chodzisz po domu. Zmienia sposób, w jaki śpisz w nocy. Po drugie, otwieramy nasze serca poprzez modlitwę. Nie musi to być skomplikowana modlitwa, której słowa nie używamy na co dzień. Musi być prawdziwa, musi być prawdziwa. Wchodzisz do swojego pokoju, siadasz w ulubionym fotelu i mówisz: Duchu Święty, czuję się samotny, czuję strach, czuję, że życie mnie ominęło i nie cieszę się nim w pełni, ale wierzę, że jesteś tutaj i zapraszam Cię do mojego serca, mojego domu, moich dni. Kiedy to robisz, kiedy wypowiadasz to zaproszenie, coś się zmienia w powietrzu. To tak, jakby ta obecność, która zawsze pukała do drzwi twojego serca, w końcu dostała pozwolenie, by wejść. I wchodzi. Z całą swoją mocą pocieszenia, z całą swoją zdolnością uzdrawiania, z całą swoją determinacją, by nigdy więcej cię nie zostawić samego. I oto, co w tym piękne. Ta obecność nie zależy od zewnętrznych okoliczności. Nie ma znaczenia, czy twoje dzieci dzwonią, czy nie. Nie ma znaczenia, czy masz dużo pieniędzy, czy przechodzisz przez trudności finansowe. Nie ma znaczenia twój wiek, stan zdrowia, sytuacja zawodowa. Duch Święty jest dostępny dla ciebie w ten sam sposób.
Są przypadki ludzi po pięćdziesiątce, sześćdziesiątce, siedemdziesiątce, którzy wzywali Ducha Świętego i po prostu zaczęli żyć. Zaczęli odkrywać cele, które uważali za utracone. Zaczęli doświadczać pokoju, którego nie potrafili opisać. Zaczęli znów czuć się potrzebni, chronieni i kochani, bo tak właśnie czyni pocieszyciel. Pociesza, ociera łzy, łagodzi rany, których czas nie uleczył. Przywraca więź między tobą a Bogiem, więź, która mogła zardzewieć w tych latach trudności, zwątpienia i rozpaczy. Dlatego wzywając Ducha Świętego nie prosisz o chwilowe uczucie, prosisz o trwałą przemianę. Prosisz o ustanowienie nowej dynamiki między tobą a boskością. Samotność sama w sobie nie jest zła. Przychodzi, by nas czegoś nauczyć. Przychodzi, by pokazać nam, że sami tak naprawdę niczego nie osiągniemy, że potrzebujemy czegoś większego niż my sami, że potrzebujemy duchowego towarzystwa, niebiańskiej ochrony, przewodnictwa z góry. Ale samotność nie jest miejscem, w którym powinieneś być. To po prostu miejsce, w którym rozumiesz potrzebę. A kiedy ją zrozumiesz, możesz ją zaprosić. Możesz otworzyć drzwi. Możesz wszystko zmienić. Dlatego dzisiaj, jeśli jesteś tu o tej porze dnia i oglądasz ten film, to dlatego, że coś w tobie szepnęło, że musisz to usłyszeć. Że musisz wiedzieć, że samotność, którą nosisz w sobie, ma rozwiązanie. Że to rozwiązanie ma imię – Duch Święty. I że to rozwiązanie jest dostępne dla ciebie właśnie teraz, w tej chwili. Kiedy wzywasz Ducha Świętego, nie prosisz jedynie o ulotne uczucie. Przywołujesz siłę, która przenosi góry, leczy głębokie rany, przywraca całe życie, a ta siła przychodzi bezwarunkowo. Nie przychodzi mówiąc: och, jesteś już za stary, popełniłeś zbyt wiele błędów, zbyt długo cię nie było. Nie. Przychodzi dokładnie tak, jak obiecał Jezus, jako pocieszyciel, który pozostaje na wieki. Pozwólcie, że podzielę się z wami czymś, co wielu odkrywa dopiero na tym etapie życia. Kiedy macie ponad czterdzieści pięć lat, wiecie już wystarczająco dużo o świecie, by zrozumieć, że rzeczy materialne nie wypełniają tej pustki. Możecie mieć wygodny dom, ale jeśli w środku jest pusto, cały dom czuje waszą ciszę. Możecie mieć relacje, ale jeśli nie ma duchowej więzi, te relacje zawsze pozostawiają pustkę. Dlatego tak wiele osób w tym wieku zaczyna poważniej szukać Boga. Nie dlatego, że nagle stali się religijni, ale dlatego, że w końcu zrozumieli, że brakuje im czegoś fundamentalnego. Brakuje im tej obecności, która podtrzymuje, wypełnia, nadaje sens. A oto sekret, który mało kto zna. Im jesteś starszy, tym bardziej rozumiesz, że tego potrzebowałeś. Im dłużej żyjesz, tym bardziej dostrzegasz, że ludzie, którzy naprawdę mieli pokój, którzy naprawdę mieli nadzieję, mieli tę więź z Bogiem. Mieli obecność Ducha Świętego mieszkającą w ich życiu. A teraz pozwólcie, że będę z wami bardzo praktyczny.
Jak właściwie przywołać Ducha Świętego? Jak przekształcić piękną ideę w rzeczywistość, którą można poczuć, dotknąć, doświadczyć? Po pierwsze, potrzebujesz radykalnej szczerości. Usiądź w cichym miejscu. Zamknij oczy, jeśli chcesz, i powiedz prawdę. Powiedz, jestem sam, boję się, jestem zmęczony, jestem zraniony, jestem zagubiony. Jakakolwiek jest twoja prawda w tej chwili, powiedz ją. Ponieważ Duch Święty nie przychodzi do ludzi, którzy udają, że wszystko jest w porządku. Przychodzi do szczerych serc, do złamanych dusz, do tych, którzy rozpoznają swoje potrzeby. Po drugie, uznajesz, że Jezus jest drogą. Ta obietnica w Ewangelii Jana w rozdziale czternastym to nie tylko piękne sformułowanie, to aktualna prawda. Jezus powiedział, że nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przez Niego. Więc patrząc na Jezusa, uznajesz, że jest Synem Bożym, że umarł i zmartwychwstał, że jest mostem między tobą a Bogiem. Nie musisz dramatyzować, nie musisz robić niczego skomplikowanego. Po prostu uznaj to w swoim sercu. Po trzecie, zapraszasz wyraźnie. Mówisz: Duchu Święty, zapraszam Cię teraz. Przyjdź i zamieszkaj w moim sercu. Przyjdź i zamieszkaj w moim domu. Przyjdź i zostań moim pocieszycielem, moim opiekunem, moim przewodnikiem. Kieruj moimi krokami. Oczyść mój ból. Przywróć mi spokój. Pokaż mi drogę, którą mam podążać. I oto część, w którą wielu nie wierzy, dopóki jej nie doświadczy. On przychodzi. Możesz nie poczuć ognia spadającego z nieba. Możesz nie usłyszeć głosu. Ale coś się zmienia. Coś w tobie uspokaja się. To jak wzięcie głębokiego oddechu po długim wstrzymywaniu. W całej historii Kościoła istnieją świadectwa, które o tym mówią. Ludzie, którzy byli na dnie duchowym, samotni, zdesperowani, zagubieni. A kiedy wzywali Ducha Świętego szczerze, prawdziwie, coś w nich pękało. Samotność nie zniknęła z dnia na dzień, ale zaczęła tracić swoją moc. Zaczęli odczuwać czyjąś obecność, zaczęli otrzymywać pocieszenie. A teraz pozwólcie, że opowiem o tym, jak podtrzymywać tę obecność, bo przywoływanie Go to dopiero początek. Utrzymywanie Jego obecności zakorzenionej w waszym życiu to jest ta część, która trwa, ta część, która naprawdę wszystko przemienia. Czynisz to poprzez komunię. Komunia oznacza po prostu regularną rozmowę z Bogiem. Nie tylko w chwilach kryzysu, nie tylko w rozpaczy, ale każdego dnia. Kiedy się budzisz, mówisz: Dzień dobry, Duchu Święty, uznaję Twoją obecność. Prowadź mnie dzisiaj. Chroń mnie dzisiaj. Kiedy chodzisz po swoim domu, uznajesz, że On jest obecny. Kiedy siadasz do posiłku, dziękujesz Mu, ponieważ On podtrzymuje Twoje życie.
Może się to wydawać proste, ale jest rewolucyjne. Bo przestajesz żyć tak, jakby Bóg był mglistą ideą w niebie, a zaczynasz żyć tak, jakby był twoim stałym towarzyszem, jakby dosłownie był przy tobie, gdy zajmujesz się swoimi codziennymi sprawami. Polacy mają silną tradycję wiary, wiecie o tym. Kościół zawsze był dla Polaków ważny, ale czasami ta tradycja staje się jedynie kulturowa. Chodzisz na mszę, bo tak zawsze się robiło. Wierzysz w Boga, bo cię go nauczono. Ale tak naprawdę nie czujesz tej żywej obecności. Nie czujesz pocieszyciela u boku w ciągu tygodnia. I to jest smutne, wiesz? Bo wiara nie miała być tylko kulturowym rytuałem. Miała być żywym doświadczeniem, dynamiczną relacją z boskością. Kiedy prawdziwie przywołujesz Ducha Świętego, przekształcasz swoją wiarę z nawyku w sposób życia, z przekonania w doświadczenie, a to zmienia absolutnie wszystko. Pozwólcie, że opowiem o odnowie, która się dokonuje, bo to jedna z najpotężniejszych obietnic. Duch Święty nie tylko pociesza, On także przywraca, On uzdrawia to, co zostało złamane, On gromadzi to, co zostało rozproszone. Ile relacji rodzinnych jest zerwanych, ile dzieci jest oddalonych, ile starych ran wciąż krwawi. Kiedy wzywasz Ducha Świętego i pozwalasz Mu działać w tobie, On zaczyna przemieniać twoje serce. A kiedy twoje serce się zmienia, kiedy jesteś wypełniony Bożą obecnością, zaczynasz kochać lepiej, lepiej wybaczać, lepiej rozumieć. A to otwiera drzwi, otwiera możliwość uzdrowienia w relacjach, które uważałeś za martwe. Znam historię ludzi, którzy od lat nie rozmawiali ze swoimi dziećmi. A kiedy zaczęli wzywać Ducha Świętego, kiedy naprawdę zaczęli szukać Jego obecności, coś się zmieniło. I powoli drzwi zaczęły się otwierać, rozpoczęły się rozmowy, rozpoczęło się zrozumienie. Nie zawsze kończy się to całkowitym pojednaniem, ale przynajmniej pokojem. Kończy się uwolnieniem, kończy się przebaczeniem. I wiesz, jaki jest tego rezultat? Samotność znika, a raczej się przemienia. Ta samotność, która była bólem, izolacją, rozpaczą, przemienia się w samotność. W piękny czas, który spędzasz z Bogiem, na medytacji, modlitwie, w komunii. Bo już nie jesteś sam, bo jest obecność, która nigdy cię nie opuszcza. Paweł pisze coś niezwykle potężnego w liście do Rzymian, w rozdziale ósmym. Mówi, że nic, absolutnie nic, nie może nas odłączyć od miłości Boga. Ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani demony, ani rzeczy teraźniejsze, ani przyszłe, ani wysokość, ani głębokość, ani żadne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Boga, która jest w Chrystusie Jezusie. Zastanów się nad tym przez chwilę. Nic nie może oddzielić cię od miłości Boga. Ani twoje przeszłe błędy, ani twoje wątpliwości, ani twój wiek, ani twoje blizny. Nic. Miłość Boga poprzez Ducha Świętego jest dla ciebie dostępna. Całkowita, totalna, nieodwołalna.
Więc kiedy czujesz się samotny, kiedy samotność puka do twoich drzwi, możesz się odwrócić i powiedzieć: nie, nie jestem sam, bo jest ze mną pocieszyciel, jest ze mną przewodnik, jest ze mną opiekun. Sam Bóg jest ze mną. A teraz pozwólcie, że podzielę się z wami praktycznymi rzeczami, które zmieniają wszystko. Bo wiara nie jest tylko teorią. Wiara przejawia się w czynach. Zacznij od czytania Biblii. Jeśli nie czytasz regularnie, wybierz Ewangelię. Zacznij od Ewangelii Jana. Czytaj jedną stronę dziennie. Tylko jedną stronę. Czytając, rozpoznajesz, że to słowa Jezusa, Syna Bożego. A kiedy Jezus mówi o Duchu Świętym, rozumiesz, że mówi bezpośrednio do ciebie. Po drugie, módl się. Codziennie. Rano, wieczorem i w ciągu dnia, kiedy czujesz, że ogarnia cię samotność. Módl się na głos, jeśli możesz, bo jest coś potężnego w artykułowaniu modlitw ustami. Jest coś przemieniającego, gdy słyszysz, jak mówisz do Boga. Po trzecie, szukaj wspólnoty. Nawet jeśli czujesz się samotny, szukaj miejsca, gdzie ludzie gromadzą się, by oddawać cześć Bogu, studiować Biblię i wspólnie się modlić. Bo kiedy jesteś wśród ludzi, którzy również szukają Ducha Świętego, coś się dzieje. Obecność Boga objawia się silniej. Czujesz, że nie jesteś sam, że wielu innych przechodzi przez to samo, co ty, że wielu innych znalazło to samo rozwiązanie. Po czwarte, bądź konsekwentny. Nie rób tego przez jeden dzień, a potem się poddawaj. Budowanie relacji z Bogiem jest jak budowanie każdej innej ważnej relacji. Wymaga czasu, wymaga inwestycji, wymaga konsekwencji, ale każdego dnia, w który inwestujesz, zobaczysz owoce. A teraz pozwólcie, że poprowadzę was w modlitwie. Modlitwie, która może wszystko dla was odmienić, jeśli naprawdę wierzycie, gdy się modlicie. Proszę, znajdźcie ciche miejsce. Jeśli to możliwe, usiądźcie, zamknijcie oczy i odmówmy razem tę modlitwę. Duchu Święty, uznaję, że byłem sam. Uznaję, że samotność bolała, że sam dźwigałem bardzo ciężkie brzemiona, ale dziś, właśnie teraz, uznaję, że tak naprawdę nie jestem sam. Że istnieje obecność większa niż jakakolwiek samotność. I zapraszam Cię, Duchu Święty, zapraszam Cię, abyś przyszedł. Przyjdź do mojego serca, przyjdź do mojego domu, przyjdź do mojego życia. Bądź moim pocieszycielem, bądź moim obrońcą, bądź moim przewodnikiem. Ulecz mnie z ran, których czas nie uleczył. Przywróć mnie, odnów mnie. Spraw, abym znów poczuł się kochany. Spraw, abym znów poczuł cel. Zabierz tę ciemność samotności i zastąp ją światłem Twojej obecności. Wierzę, że to możliwe. Wierzę, że jesteś prawdziwy.
Wierzę, że jesteś tutaj. W imię Jezusa Chrystusa zapraszam Ducha Świętego, aby zamieszkał w moim sercu i moim domu. Amen. Jeśli pomodliłeś się tą modlitwą, jeśli naprawdę otworzyłeś swoje serce i zaprosiłeś, coś się zmieniło. Być może teraz nie czujesz tego emocjonalnie, ale coś się zmieniło. Drzwi zostały otwarte. Obecność została zaproszona. I nadejdzie. Może nadejdzie natychmiast albo w ciągu kilku najbliższych dni, ale nadejdzie. Proszę, teraz chcę zwrócić się do Was z ostatnią prośbą. W komentarzach pod tym filmem chciałbym napisać: Duchu Święty, przyjdź i zamieszkaj w moim domu. Napisz to, nie dla mnie. Napisz to dla siebie, bo w publicznym świadectwie jest coś potężnego. Dzieje się coś, kiedy publicznie deklarujesz, że zapraszasz Ducha Świętego do swojego życia. Jeśli ten film cię poruszył, jeśli czujesz, że to prawda, podziel się nim z kimś, kogo kochasz. Być może jest ktoś w twoim życiu, kto doświadcza dokładnie tej samej samotności, co ty. Może jest przyjaciel, członek rodziny, sąsiad, który potrzebuje usłyszeć to przesłanie nadziei. Bo taka jest natura Ducha Świętego. Kiedy On w tobie mieszka, nie chce być powstrzymywany. On przelewa się, On płynie, chce dotrzeć do innych ludzi przez ciebie. Więc idź, idź i zaproś Ducha Świętego. Idź i odkryj pocieszenie, którego nie da się wytłumaczyć, ale które można odczuć. Idź i pozwól, by samotność przemieniła się w głęboką bliskość z boskością, bo to jest prawda, która może absolutnie odmienić wszystko w twoim życiu. Samotność kończy się, gdy wzywasz Ducha Świętego. Kończy się, gdy uświadamiasz sobie, że nie jesteś sam. Kończy się, gdy otwierasz drzwi i pozwalasz żywej obecności Boga wejść i przemienić wszystko. Niech Bóg cię błogosławi. Niech Duch Święty zamieszka w twoim sercu, domu i w twoich dniach. Obyś nigdy więcej nie czuł się samotny. Obyś zawsze czuł towarzystwo Pocieszyciela. Amen.